Przede wszystkim jak ocenisz to dzisiejsze spotkanie z Podhale Nowy Targ?
O, oceniam ho tak, że myślę, że rywale więcej chcieli i po prostu dali od, do tego troszkę więcej jak my. Szczęście się obróciło na ich stronę, my mieliśmy swoje sytuacje, ale myślę, że dużo, ale coś temu zabrakło, może takie, nie wiem, no takich ekstra dziesięć procent od każdego i po prostu dzisiaj myślę, że więcej zasługowali na to do, do Podhale.
Czy można mówić, że ten dzisiejszy mecz był najtrudniejszym meczem w tej serii?
Nie, nie, to bym nie powiedział. Myślę, że bardziej my trochę sme to w głowach nie, nie złapali tak, jak mieliśmy i pierwszą tercję sme troszkę prespali i potem już ciężko, ciężko nam było rozjechać nogi jak, jak wcześniej w tych meczach. No ale nic się nie dzieje, no jest trzy jeden i jedziemy do domu i to jest playoff, po prostu ja, nikt, ja myślę, że nikt nie myślał, że będzie cztery zero i e, robimy dalej swoje.
No dzisiaj rywale byli pod presją, tak? Dzisiaj gdyby przegrali, no to zakończyliby sezon. Czuliście, że taką jakąś dodatkową motywację ten mecz w nich wyzwolił?
Tak wiadomo, zawsze jest tak, jak już masz nóż na gardle, no to walczysz na dwieście procent i ja myślę, że każdy musiał dzisiaj wiedzieć, że Podhale się nie poda i że da do tego maksimum, no i tak było.
Nie zapytam, czy w domu, w kolejnym meczu to będzie taka formalność, żeby ten awans do półfinału wywalczyć, ale na pewno będziecie w dużo lepszej sytuacji niż Podhale i, i będziecie na pewno faworytem tego kolejnego spotkania.
Na pewno to nie będzie formalność, bo ten mecz sam się nie wygra i każdy z nas będzie musieć dać do tego znowu sto procent i tak jak graliśmy wcześniej te mecze z poświęceniem, walka i po prostu ďalej ich męczyć, bo ja myślę, że musimy mieć więcej sił i musi się to pokazać w następnym meczu.
No, w całym tym sezonie kontuzje was na pewno nie oszczędzają. Tutaj też można powiedzieć, że no nie wiem, straciliście tak Filipa Komorskiego między innymi. Dzisiaj, dzisiaj nie mógł zagrać. Było to dla was takie duże, duża strata, że kapitan nie mógł wam dzisiaj pomóc?
Ne, tak on chciał wypocząć, żeby w domu był w plnej síl i <laughs> żeby tam to rozstrzygnął, ale nie, uh, żartuję. Uh, na pewno nam brakował, bo jest to nasz lider i zdobywa ważne bramki. Na pewno taki zawodnik w drużynie brakuje, ale musimy następny wziąć za niego, jak go nie ma i prowadzić tú družinu lepiej trochę.
Ty grałeś w pierwszej formacji, to miałeś jakieś inne zadania w tym meczu dzisiaj niż na przykład wczoraj?
Hmm, nie myślę, że inne zadanie. O, troszeczkę inaczej się grało, bo o, Alan gra troszeczkę inaczej jak tam chłopacy z trzeciej linii. No i muszę, musiałem trochę do tego dopasować, a myślę, że nie było złe, że mieliśmy tam dużo sytuacji, no nie udało się wykorzystać dzisiaj.
To na koniec zapytam o pracę sędziów, nie tylko w tym meczu, ale ogólnie w całej serii. Myślisz, że w playoffach pozwalają na troszkę więcej niż w takim sezonie zasadniczym?
No nie wiem, czy mieli w ogóle gwizdek dzisiaj, bo czasami się zastanawiałem, czy widzę ten sam mecz, a, ale nie wiem, no z tych meczów, co widziałem, a co słyszałem od innych chłopaków, no to sędziowie trochę więcej pozwalają w tej grze, jest mniej tych kar. No i chyba dogadali się tak, że będzie taki trend, no i trzymają się tego.